Dzień dobry Państwu. W związku z tym, że udało mi się w końcu, w końcu przeskoczyć bariery biurokratyczne i, i, i wszystkie e, problemy, jakie są związane z opatentowaniem e, i badaniami nad materiałami, które chcemy wprowadzić. Otrzymałem e, trzy miesiące temu wyniki już odnośnie domów kopułowych, rotundowych dokładnie, badań, które dopuszczają budowę takich domów, nie tylko rotundowych, ale można i to zwykłych domów stawiać z tych materiałów, perlitobetonu tak zwanego, nad którymi siedziałem no, dość długo i mniej więcej tak one wyglądają. Są to domy bardzo oszczędne energetycznie, z materiału perlit, który jest, ma współczynnik przenikalności zero zero pięć, a styropian ma zero zero dwa. Są to bardzo ciepłe domy, nie wymagające e, ocieplania. Same bloczki, które pokazałem na wcześniejszych filmach, są e, odlewane w matrycach. O, to jest taki na przykład, to są przykładowe rysunki. Czy może być tak zrobione z dobudówką? No jest, kombinacji jest bardzo dużo możliwości yy, wykonania różnych kształtów tego budynku mieszkalnego, jednorodzinny, może być to no, do stu metrów, dwudziestu nawet. Tu jest dokumentacja, którą pokazywałem już wcześniej ludziom, za, osobom zainteresowanym takimi budynkami ekologicznymi całkowicie. Perlit jest to materiał powstający z, ze zmielonej skały bazaltowej, jest całkowicie nietoksyczny, a dzięki temu, że jest w pewnej technologii obrabiany, powoduje, że uzyskuje właściwości podobne do styropianu, tylko z tym, że jest praktycznie niezniszczalny. Nie, nie ulega jakiejś degradacji środowiska i tak dalej. I y, bardzo łatwo takie domy jest stawiać, składając je dosłownie z klocków. Y, takie matryce mam gotowe, cały, cała produkcja jest przygotowana. I y, w tej chwili poszukuję, jestem na takim etapie, no już nie jestem młody, jak Państwo widzą. Ja to zacząłem no, pięć sześć lat temu, no ale no, latka uciekają i z wiekiem człowiek już no, nie ma tej siły i no, witalności, żeby ciągnąć tyle rzeczy naraz, tak jak ja. Dlatego zwracam się z prośbą do osób zainteresowanych. Po prostu poszukuję wspólnika, który byłby w stanie uruchomić produkcję, czy zająć się produkcją u mnie tam w zakładzie, gdzie mam praktycznie te próby przeprowadzałem i wykonałem parę tych już odlewów pod domków. I no nie mam już w tej chwili tak, takiego temperamentu jak wcześniej, dlatego poszukuję wspólnika z okolicy tu Dzierżoniów, Bielawa, akurat zakład jest w Bielawie, który byłby zainteresowany rozpowszechnianiem tej technologii i zarazem był na tyle operatywny, żeby no, prowadzić produkcję. Także wszystkie osoby, które byłyby tym zainteresowane, zapraszam do współpracy. Mój y, telefon jest sześć sześć jeden sto dwadzieścia dziewięć trzysta siedemdziesiąt cztery lub na maila nubira osiemdziesiąt jeden małpa w p kropka p l. Czekam na osoby zainteresowane. Dziękuję bardzo.